Pod filmami, na których pokazywałem moje realizacje z pomocą kamery Osmo Pocket 3, padło kilka pytań o uchwyt, który do tego Osmo stosuję. I dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda mój cały setup. Chęć rozbudowania kamery Osmo Pocket 3 o dodatkowe akcesoria pojawiła się u mnie w momencie, kiedy klienci oglądali moje realizacje, podobały im się, natomiast kiedy przyjeżdżałem na zlecenie i wyciągałem ten śmieszny mały patyk, no to pojawiało się mnóstwo pytań w stylu, czy ta kamera rzeczywiście da radę. Nieraz miałem pytanie, ponieważ tutaj miałem dołożony jeszcze podgląd w postaci smartfona, jakim smartfonem robię takie świetne filmy. Dlatego właśnie zacząłem poszukiwać opcji, jak tą kamerę rozbudować. No bo niestety musicie się przyzwyczaić do tego, że jeśli ktoś nie jest w branży, to będzie myślał, że taką jakość, jaką obecnie realizuję kamerą Osmo, można stworzyć wyłącznie z pomocą lustrzanki i wielkiego setupu. Natomiast, tak jak widzicie, zakupiłem taki setup na stronie ZOS Media. Gość ma również TikToka i właśnie dzięki jego profilowi na TikToku go znalazłem. W różny, nieraz przesadzony sposób rozbudowywał właśnie kamerę Osmo o różne dodatki, natomiast ja zdecydowałem się właśnie na taki uchwyt. Dołączyłem sobie tutaj dodatkowo uchwyt na podgląd na smartfona. Nie widzicie go, ponieważ kręcę nim właśnie ten film. I dodatkowo jeszcze mam tutaj wpinkę, którą dość często odpinam, bo jednak większość realizacji robię na zewnątrz lub z oświetlenia, które ustawiam na statywach, ale czasem taka dodatkowa lampa przykładowo tutaj się przydaje. Dodatkowo mamy jeszcze tutaj uchwyty na mikrofony, więc przykładowo jesteśmy w stanie działać na dwóch DJI micach w stereo. Także po uruchomieniu wszystko wygląda mniej więcej tak. I jakie są przede wszystkim zalety takiego setupu? Głównie poza tym, że rzeczywiście Osmo wygląda na znacznie bardziej większy i profesjonalny sprzęt, to dodatkowo mamy możliwość znacznie pewniejszego prowadzenia kamery. Więc nie tylko mamy tutaj efekt wow, ale również znacznie bardziej dokładną pracę z kamerą. Jeżeli ten setup Wam się podoba, to dajcie znać w komentarzu, ewentualnie dajcie znać, jakie Wy macie sposoby na to, żeby klient nie obraził się o to, że przyszliście do niego z kamerą Osmo Pocket. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie suba lub komentarz. Pozdrawiam serdecznie. Marcin Rompey. Hej.